KazimierzKott. Jest 1940 rok. Trwa trzeci dzień bestialskiego przesłuchania przez Gestapo na Alei Szucha. Kazimierz prosi o wyprowadzenie do ubikacji, a kiedy strażnik na chwilę odchodzi, ten przez niezakratowane okno wyskakuje z budynku. Chwilę później, jak gdyby nigdy nic, wychodzi przez bramę na ulicę Warszawy, w stronę wolności. Kim był KazimierzKott, za którym Niemcy wystawili listy gończe i wyznaczyli nagrodę 2000 złotych? Zagadki historii. Serdecznie zapraszam. Witajcie drodzy widzowie i słuchacze kanału Zagadki Historii. Po pierwsze dziękuję wam za wasze wsparcie, każdą subskrypcję, każdy like i komentarz. To ogromna motywacja do dalszej pracy i zwyczajnie fajnie widzieć, że wam się podobają materiały. Oraz chcecie je oglądać i słuchać, czy to na YouTubie, czy Spotify, a od niedawna także na Apple Podcast. Dziś zapraszam was na odcinek poświęcony Kazimierzowi Kottowi, postaci, która wśród panteonu naszych bohaterów według mnie jest trochę zapomniana, a szkoda. Historia, kiedy ją poznacie, okaże się co najmniej ciekawa. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, a teraz zaczynamy. KazimierzKott, pseudonim Światowid. Co o nim tak naprawdę wiemy? Pochodził z zasymilowanej inteligenckiej rodziny żydowskiej. Skończył polskie gimnazjum i działał już w tym czasie w Młodzieżowej Organizacji Demokratycznej. W 1937 roku, chcąc uniknąć szykan, jakie w tamtym czasie często spotykały społeczność żydowską na uczelniach, mimo to, że przeszedł wcześniej na katolicyzm, przenosi się do Liverpoolu, gdzie studiuje nauki społeczno-polityczne. Nadchodzi wrzesień 1939 roku, wybucha wojna, a KazimierzKott w odróżnieniu od wielu Polaków starających się wydostać z kraju, próbuje do niego wrócić. Poprzez Skandynawię i Łotwę dociera do Polski. Ponoć jeszcze zdążył wziąć nawet udział w kampanii wrześniowej. Oczywiście życie nie znosi próżni. Kiedy wojska polskie skapitulowały, kończąc jednocześnie wojnę obronną kampanii wrześniowej, samorzutnie zaczęły powstawać podziemne organizacje niepodległościowe, mające na celu walkę z okupantem niemieckim, ale i także sowieckim. Jedną z pierwszych organizacji podziemnych, które powstały w Warszawie, była Polska Ludowa Akcja Niepodległościowa, w skrócie PLAN, założona już 15 października 1939 roku przez lewicującą młodzież. Zaczęli wstępować do niej harcerze z tak zwanego kręgu instruktorów imienia Mieczysława Bema, tak zwany KIMP, z harcmistrzem Juliuszem Dąbrowskim, pseudonim Bem na czele, oraz druhowie z 23. Drużyny imienia Bolesława Chrobrego, a wśród nich późniejsze legendy walki podziemnej zaczynający swoją historię Rudy, Zośka i Alek, czyli późniejsi bohaterowie dobrze znanych nam Kamieni na Szaniec Aleksandra Kamińskiego.
Szefem Wydziału Bojowego Planu został właśnie KazimierzKott, który przyjął pseudonim Światowid. KazimierzKott był zresztą jednym z 5 założycieli planu. A pierwszym szefem sztabu został nie kto inny, tylko Gustaw Herling-Grudziński, późniejszy znakomity pisarz i założyciel paryskiej kultury. Choć akurat na funkcję szefa tajnej podziemnej organizacji specjalnie się nie nadawał i szybko z tej funkcji zresztą zrezygnował. Kott natomiast świetnie się odnalazł w nowej funkcji. To dzięki jego energii i odwadze Wydział Bojowy stał się najlepiej funkcjonującą komórką planu. Wydział został zorganizowany w tak zwane piątki. Kilka piątek tworzyło dzielnicę na czele z szefem. W skład dzielnicy wchodziły też komórki wywiadu i kolportażu. Miały one za zadanie współpracować z zawodowymi oficerami Wojska Polskiego w celach szkoleniowych. Kott utworzył w sumie 13 dzielnic, co dawało około 400 kadrowych konspiratorów. W sumie liczbę ich szacowano od 1000 do 4000. Była to jedna z największych organizacji podziemnej Warszawy na przełomie 1939 i 40 roku. Prawdopodobnie to dzięki Kottowi kierowany przez niego wydział pozyskuje też pierwszy zakonspirowany powielacz. I wtedy się zaczęło. KazimierzKott wpadł na pomysł, by na niemieckich plakatach i obwieszczeniach rozklejanych po całej Warszawie naklejać nalepki o treści „Marszałek Piłsudski powiedziałby, a my was w dupie mamy”. Akcja prawdopodobnie rozpoczęła się już 3 listopada 1939 roku, przynajmniej z tego dnia pochodzą pierwsze informacje o niej. Za akcję odpowiedzialne były tak zwane piątki zorganizowane przez Kotta. Młodzi konspiratorzy wyszli na ulicę Warszawy uzbrojeni w tysiące naklejek. A użycie ich było proste, pocierało się naklejkę o mokrą gąbkę i przykładało do niemieckiego plakatu, najlepiej na podpisie samego gubernatora Hansa Franka. Patrole policji niemieckiej próbowały oczywiście zdzierać naklejki, ale powodowało to najczęściej zniszczenie całego plakatu lub wyrwanie w nim dziury. Dla warszawiaków, którzy byli świadkami takich akcji, był to wyraźny znak, że tworzy się podziemie i rozpoczyna się konspiracyjna walka. Kolejnym pomysłem dwóch Kazimierzy, Kotta i Koźniewskiego, było rozlepianie i rozrzucanie kolejnych ulotek o treści „Kobiety Polki utrzymujące stosunki z Niemcami zawiadamia się, że miejsca w domach publicznych są jeszcze wolne”. Z czasem zaczęto nazywać Kazimierza Kotta szaleńcem niepodległości, co pokazywało, że doceniono jego odwagę i kreatywność w planowaniu akcji dywersyjnych. Kolejną okazją do wykazania się Kotta był komunikat o ponownym otwarciu przez okupanta niemieckiego pierwszych kin 19 listopada 1939 roku. W planach do końca roku miało już normalnie pracować 7 kin. Oczywiście miał przeważać w nich program propagandowy, m.in. kronika filmowa, w której gloryfikowano by dokonania niemieckiej armii. Z inicjatywy Kotta postanowiono uprzykrzyć widzom chodzenie do kina. Jeszcze w grudniu do kina Napoleon wrzucono granaty z gazem łzawiącym, a 6 stycznia to samo spotkało bardzo popularny wtedy lokal Adria, w którym spotykali się m.in. Niemcy i Polacy. Wszystko to w ramach akcji Nie tańczymy na grobach.
Co prawda akcja miała być przeprowadzona podczas zabawy sylwestrowej i pewnie odniosłaby wtedy większy efekt, ale nie zdążono z przygotowaniami. Trzeba przypomnieć, że akcja tzw. gazowania kin była podjęta jeszcze przed wydanym oficjalnie przez podziemie zakazem chodzenia do kin, który ukazał się w 1940 roku. Plan Kotta z czasem nie miał się ograniczać do akcji tzw. małego sabotażu. Już w 1939 roku planował akcje wymierzone w komunikację kolejową okupanta. Do tego planowano wykonanie wyroku śmierci na Igo Symie, polsko-niemieckim aktorze kolaborującym z Niemcami, który nakłaniał polskich aktorów do występów w propagandowych filmach niemieckich. Do wykonania wyroku nie doszło, czy raczej został on przełożony w czasie. Igo Syma finalnie zlikwidowano 5 marca 1941 roku na podstawie wyroku Wojskowego Sądu Specjalnego Związku Walki Zbrojnej. Zadanie wykonał zespół bojowy kontrwywiadu Okręgu Warszawa. Organizacja, którą współkierował Kott, rozrastała się dynamicznie, zresztą nie ma co się dziwić, bo praktycznie nie było w tym czasie alternatywy dla młodych ludzi chcących podjąć walkę z najeźdźcą. W zasadzie też nie stawiano żadnych wymagań nowym członkom oprócz chęci walki z okupantem. Z czasem plany zorganizowania się dużej i sprawnie działającej organizacji do walki podziemnej stawały się coraz bardziej realne. Niestety otwartość, która była siłą organizacji, okazała się też jej słabością. Błędem było przyjmowanie niesprawdzonych nowych członków. Nie został w planie zorganizowany wydział kontrwywiadu. W ten sposób w szeregi organizacji został przyjęty były harcerz Stanisław Izdebski, który jako właściciel samochodu był na wagę złota dla rozwijającej się organizacji. A będąc kierowcą niestety także miał dostęp do wielu ważnych informacji, które zaczął przekazywać okupantowi, bawiąc się w lokalach, w których przesiadywali Niemcy i konfidenci. Ponoć zresztą był też agentem Abwehry jeszcze przed wojną, choć to jest nie do końca sprawdzona informacja. Gdyby plan posiadał oddział kontrwywiadu, prawdopodobnie Izdebski zostałby wcześniej prześwietlony i wykryto by zagrożenie z jego strony. A tak 14 stycznia 1940 roku dochodzi do aresztowania Kazimierza Kotta i jego matki przez Gestapo. Za aresztowaniem najpewniej stał właśnie Izdebski. Kott został przewieziony do aresztu śledczego przy Alei Szucha w Warszawie. Tutaj zaczyna się bestialskie przesłuchanie. Trzeba pamiętać jednak, że był to początek okupacji, a Niemcy na dobrą sprawę nie wiedzieli jeszcze, jak duży opór tkwi w Polakach. Nie wiedzieli też, jak obchodzić się z więźniami. Prawdopodobnie gdyby to był, powiedzmy, rok 43 lub 44, to po 3 dniach przesłuchania Kott nie miałby siły się już poruszać. A tymczasem mimo bicia pejczami trzeciego dnia przesłuchania około godziny 15 prosi o wyprowadzenie do znajdującej się na końcu korytarza ubikacji. W środku zauważa zamarznięte, ale niezakratowane okno. Strażnik, który go odprowadził, rozkuwa mu prawą dłoń i na chwilę odchodzi na bok. Ten moment wykorzystuje Kott, mimo że nie wiedział, na jaką część aresztu wychodzi okno, Otwiera je i wyskakuje na zewnątrz. Jak się okazało, wydostał się na podwórze gmachu. Zobaczył bramę i ze schowaną w kieszeni ręką z kajdankami, jak gdyby nigdy nic, spokojnie wyszedł przez nią na ulicę. Była to pierwsza ucieczka z katowni na Szucha podczas okupacji niemieckiej. Kott szybkim krokiem, tak by nie zwracać na siebie uwagi, udał się w kierunku Agrykoli. Później, po zapadnięciu zmroku, udał się dorożką do lokalu na ulicy Narbuta. Szczęście go nie opuszczało i dorożkarz nie doniósł na niego okupantowi, choć po przesłuchaniach na pewno Kott dobrze nie wyglądał. Wolał jednak nie kusić losu i na następną noc zmienił kryjówkę na lokal przy ulicy Mianowskiego, aż w końcu trafił też na ulicę Sucha, gdzie spotkał się z innym założycielem planu, Jerzym Drewnowskim. To właśnie dzięki jego wspomnieniom po wojnie znamy los Kotta po ucieczce z siedziby Gestapo. Jak wspominał Drewnowski, Kott był mocno zmaltretowany przez Niemców, omal nie stracił ucha. A mimo to próbował znaleźć sposób na uwolnienie pozostałych kolegów z planu, których aresztowali Niemcy. Drewnowskiemu po burzliwej rozmowie z Kottem udało mu się wyperswadować ten pomysł. Kott postanowił wyjechać na wschód, na tereny okupowane przez Sowietów, by przeczekać wzmożone poszukiwania Niemców. Jednocześnie, co jest nie do pomyślenia, odezwała się ludzka zawiść. Znalazły się osoby, które w podziemiu roznosiły informacje, że ucieczka z siedziby Gestapo poszła zbyt łatwo Kottowi i jest podejrzana. Między innymi Stanisław Thun, wyższy oficer sztabu Związku Walki Zbrojnej, twierdził, że ucieczka z siedziby Gestapo była technicznie niemożliwa i należy uważać na Kotta jako potencjalnego niemieckiego agenta. Mało tego, nawet kierunek wschodni ucieczki zaczął być dla niektórych podejrzany. Przyznacie, że to było po prostu zwykłe świństwo. Tak czy inaczej, Kott nazajutrz po dyskusji z Drewnowskim wyjeżdża faktycznie do okupowanego przez Sowietów Lwowa. A Niemcy w tym czasie po ucieczce Kotta szaleją. W całej Warszawie rozklejono listy gończe z fotografią zbiega oraz oferowali 2000 zł za informację, która doprowadzi do jego ujęcia. Do tego w akcie zemsty aresztowali około 250 osób, a wśród nich najwybitniejszych polskich szachistów. Dawida Przepiórkę, Jakuba Rabinowicza, Stanisława Kona, Achillesa Frydmana czy Mojżesza Łowickiego. W tej grupie znaleźli się też dwaj Polacy, Zygmunt Szulce i Franciszek Damański. Ich Niemcy zwolnili, Żydów natomiast rozstrzelano 22 stycznia 1940 roku w Palmirach. Był to drugi po Wawrze wypadek zastosowania odpowiedzialności zbiorowej na Polakach przez Niemców. A Kott w tym czasie faktycznie żyje we Lwowie, ale już wiosną 1940 roku wraca na chwilę do Warszawy. Jego cel jest jasny: wykonanie wyroku śmierci na zdrajcy, który wystawił organizację Plan Niemcom, czyli Izdebskim. Niestety nie udaje się Kottowi wykonać wyroku, co nie znaczy, że Izdebskiemu zdrada uchodzi na sucho. W połowie 1942 roku były członek planu, porucznik AK Jan Błoński, pseudonim Sum, wykonuje wyrok na Izdebskim.
A tym razem już skutecznie. Kott wraca ponownie do Lwowa, z którego zaczynają napływać powoli meldunki o nieznanej organizacji bojowej, która wysadza w powietrze sowieckie pociągi wiozące w ramach układu Ribbentrop-Mołotow transporty surowców i żywności dla Niemiec. Trwa to dobre kilka miesięcy, ale w końcu Sowieci skutecznie przeprowadzają akcję rozbicia organizacji. Wśród rannych bojowników, których schwytali, miał się także znaleźć Kott. Zostaje on prawdopodobnie jesienią 1940 roku przewieziony do lwowskiego więzienia śledczego na Zamarstynowie, gdzie umiera z powodu ciężkich ran lub zostaje zapewne po brutalnych przesłuchaniach przez Sowietów zamordowany. Miejsce pogrzebania ciała przez Sowietów do tej pory jest nieznane. I tutaj kończą się losy Kazimierza Kotta, z pochodzenia przechrzczonego polskiego Żyda, z całego serca natomiast patrioty. Szaleniec niepodległości, jak go nazywano, z pewnością był jednym z cichych bohaterów rodzącego się podziemia. A po wojnie, jak wielu członków Armii Krajowej, został zapomniany i przemilczany. Dziś myślę, że warto ocalić jego nazwisko od zapomnienia. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście do końca przedstawionej historii. Jeśli Wam się podobał opracowany materiał i chcielibyście, bym przybliżał więcej podobnych materiałów, proszę o komentarz, subskrypcję i oczywiście kciuk w górę. Dzięki temu kanał Zagadki Historii będzie mógł zwiększyć swoje zasięgi, a przecież chodzi o to, by nas było tutaj jak najwięcej. Napiszcie, czy postać Kotta była Wam wcześniej znana, albo może zaproponujcie tematy, o których byście chcieli w kolejnych wydaniach usłyszeć. A tymczasem dziękuję Wam za zaangażowanie i do usłyszenia.